Jak tak można, no? No jest Koulibaly dziewięćdziesiąt sześć, karta naprawdę niesamowita, super środkowy obrońca. Tylko jak ja go do składu mam wcisnąć? Tyle fajnych trafów to mogło być, nie? Obrońca i bramkarz. No to jest klasyk, po prostu to jest klasyk.
Zrozumiem, ale dwóch? Jest! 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 Mamy go! Jezus, ba bałem się, że przypadkowo wybrałem tego Petrosa. Lacazette, Team of the Season! I to jest ulepszenie, którego potrzebowałem. Dziękuję bardzo. Uff. Więc Madison, dzięki, że wpadłeś, ale wow.
Tutaj. Pytanie, kto dalej? Pytanie, kto dalej? Dobra, dobra, dobra. Jest Karim Benzema dziewięćdziesiąt sześć, bardzo dobre. W sumie, w sumie nie wiem, czemu aż tak cieszę się z Benzemy, a nie cieszyłem się z Quagliarelli. Ale moi drodzy, są dwa player picki, dziewięćdziesiąt sześć overalla. Naprawdę mega sprawa. I wydaje mi się, że ich jakoś się mi uda połączyć, żeby grali w mojej drużynie. Także oczywiście Karim Benzema trafia do naszego zespołu jako player pick czerwony. No i mamy teraz te dwie pięknie wyglądające karty. Benzema dziewięćdziesiąt sześć, Quagliarella dziewięćdziesiąt sześć. Statystyki pra- prawie że identyczne, dosłownie, brawo. Ale to są naprawdę genialne wzmocnienia do mojego składu.
Zobaczmy drugą paczkę. Druga paczka wyboru piłkarza premium. Zlatan Ibrahimowicz! Wow, ale będzie super zmienniur. Ile kosztuje ten Zlatan? Ile kosztuje ten Zlatan? Jest jeszcze Wijnaldum, więc mega dobra paczka, ale ja muszę zobaczyć na Futbinie, ile kosztuje Zlatan w Totsie. Ibrahimo. To nie wiem, czy to nie jest najlepszy mój player pick. Ibrahimo. To może być mój najlepszy player pick. dziewięćset tysięcy! dziewięćset tysięcy! Tak dobrego player picku chyba nie miałem. Nie, nie przypominam sobie, żeby mieć tak dobry player pick. Zlatan Ibrahimowicz jako zmiennik. Super. Mam jego kartę dziewięćdziesiąt dwa. Wiem, jak gra ta robi jeszcze większy rozpierdziel. Także mega fajnie.
Proszę, proszę, byle nie Madison, proszę. Ja widziałem, co trafił Damian, proszę bardzo. Nie. Takich rzeczy to ja nie chcę. Ktoś grywalny. Come on, pierwszy player pick. Eriksen dziewięćdziesiąt sześć. Okej. Biorę, biorę, biorę tego gościa jak nic. dziewięćdziesiąt sześć, patrzcie na to. Jaka to będzie karta, tylko będę musiał pewnie przebudować skład i go połączyć. Co tu się będzie działo? Wykończenie dziewięćdziesiąt dwa, siła strzału dziewięćdziesiąt siedem, dalekie strzały dziewięćdziesiąt dziewięć i wytrzymałość dziewięćdziesiąt dziewięć. Przecież on będzie biegał w tom i z powrotem cały mecz. Biorę tego, biorę tego pana jak najbardziej. dziewięćdziesiąt sześć Eriksen.
Jeden jedyny player pick, to ja się tu rozpłaczę. Uwaga, drugi. I co teraz?
Sterling! Już miałem mówić, że Maddison, ale Sterling! Ja pierdolciu! Ale petarda! Raheem Sterling oceniony na dziewięćdziesiąt sześć! Co za kosmos! Wow! Wow! Ale petarda! Raheem, kurde, pieprzony Sterling! Omygy! Omygy! Jak teraz nie będzie tutaj kciuka w górę! Wow! Jestem naprawdę niesamowicie podekscytowany. Raheem Sterling dziewięćdziesiąt sześć, ale ten Maddison, ten skubaniec, on tutaj się po raz kolejny pokazał, ale moi drodzy, spójrzcie tylko na to, jakie to jest kapitalne połączenie tym samym. Oczywiście, że wybieram Sterlinga.
Na nic się już nie nastawiam, to już jest praktycznie koniec FIFA. Zobaczymy, ile jeszcze razy FUT Champions zagram w tym roku! Co? dziewięćdziesiąt siedem Salah! Co tu się właśnie wydarzyło? To może... Aż mi powiadomienie przyszło normalnie. Co? Ja po prostu w to nie wierzę, naprawdę. Co tu się wydarzyło? Salah, witam cię w moim składzie Team of the Season dziewięćdziesiąt siedem Salah. Ile on jest wart? Czekajcie. Karta warta dwa miliony coinsów w tym momencie. Salah, witam cię w moim klubie. Ale się cieszę, no to teraz tym bardziej trzeba będzie zagrać w FUT Champions, ale będę musiał trochę skład przebudować.
Z Liverpoolu Zaprasz, zapraszam Van Dijk'a. No i zobaczymy, czy będzie tutaj Van Dijk. Eden Hazard! Najlepszy T O T S trafiony! Matko Boska, dwa i pół miliona! dwa i pół, dwa przecinek siedem miliona nawet! Matko Boska, jakie on ma statystyki, czekajcie! Muszę go wybrać na spokojnie, żeby tutaj nie było faila. Eden Hazard jest. Czy chce dokonać? Tak jest, chce dokonać. To jest piękna historia. Eden Hazard dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć strzały, dziewięćdziesiąt pięć, siedem, Boże, nie wiem co mówię, dziewięćdziesiąt dziewięć dribbling, dziewięćdziesiąt siedem tempo, Boże, nie, dobra, Hazard po prostu, Eden Hazard, cztery na cztery, dwa przecinek siedem, dwa przecinek osiem nawet miliona widzę, że jest warta, więc najlepszy T O T S trafiony. A to dopiero początek, bo jeszcze przed nami paczki za sto tysięcy i paczki z totsami wymienne.
dziewięć oceny ogólnej. Ta gra pierwszy raz w życiu dała mi kartę notowaną na maksa. Wiem, że stało się to przez to, iż ona za chwilę umrze i nikogo tu już nie obchodzi, a jednocześnie nigdy nie dostałbym równie silnej karty chociażby na etapie stycznia. I chociaż nie jest to Ronaldo, którego T O T S kosztuje na rynku ze trzy razy tyle co Messi, to mimo wszystko myślę, że moja przygoda z graniem na siłę dla tych nagród zakończyła się całkiem niezłym akcentem.
To jest ten moment, to jest prawdopodobnie jeden z ostatnich momentów, kiedy warto było grać w FUT Champions. Przejdźmy do pierwszego piku i niech się pojawi ktoś naprawdę dobry, proszę. Messi! Jest Messi dziewięćdziesiąt dziewięć! Dziękuję E A Sports, wreszcie, Boże, po tych wszystkich... Messi dziewięćdziesiąt dziewięć!
Wreszcie drugi raz trafiamy Messiego. Wcześniej było na moim głównym koncie, teraz na wiewiórkach. Leo Messi dziewięćdziesiąt dziewięć za Golda dwójkę. Wreszcie było warto grać w FUT Champions. Leo Messi dziewięćdziesiąt dziewięć. Zrobimy z nim skład. To jest... To w ogóle nie ulega żadnej wątpliwości. Jakie on ma staty, jasny gwint.
To jest... To jest po prostu... To jest niemożliwe.